Właśnie trwają przesłuchania w ciemno kolejnej edycji The Voice of Poland.
Już w najbliższą sobotę kolejna dawka muzycznych emocji.
Wow. Marzenia się spełniają, kochani.
To jest ten moment, masz do wyboru nadwiślański mrok, małe szczęścia, słodko-kwaśne żelki albo wściekłe psy. Let's go, baby.
Mi zależy na tym, żebyś nauczyła się śpiewać odsetkami, a nie kapitałem. Czy ty jak idziesz na pocztę, to czy ty też robisz to? Dzień dobry pani, dzień dobry.
Witamy w The Voice of Poland edycji 15!
Boże, jeszcze nikt się nie ucieszył na mój widok tak jak ty.
Bądźcie tam, gdzie ochy i jachy naszych trenerów łączą się z marzeniami przyszłych gwiazd.
Rezerwujcie najlepsze miejsca przed telewizorem. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!